Zupa z małży to bardzo gęsta i wyrazista zupa z tych wspaniałych morskich żyjątek, a jej smak zachwyciłby nawet wielkich szefów kuchni. Zaczynam od przygotowania małży, a przyrządzenie ich nie obędzie się bez czosnku. Kroję go bardzo drobno. Pod bieżącą wodą oczyszczam małże. Wszystkie otwarte sztuki wyrzucam. Używam tylko i wyłącznie zamkniętych. Rozgrzewam oliwę w garnku o grubym dnie i dodaję czosnek. I dosłownie po chwili wrzucam małże. Mieszam je dokładnie, żeby pochłonęły czosnek. Posypuję solą i pieprzem. Po mniej więcej 1-2 minutkach takiego smażenia dodaję białe, wytrawne wino. Zamykam i duszę mniej więcej przez 3-4 minuty. Po tym czasie wyciągam wszystkie małże, zachowując wywar, w którym się gotowały. Będzie naszą bazą do zupy. Wszystkie małże, które nam się ładnie otworzyły, odkładam na bok, a te, które pozostały zamknięte, odrzucam. Są niejadalne. Teraz mogę spokojnie zająć się warzywami. Marchewkę kroję w plasterki, dosyć dużo, i cebulę w półplasterki. Przesmażam ją na maśle z oliwą z oliwek. A więcej naszych ciekawych przepisów możecie zobaczyć oczywiście na naszej stronie www.kulinarnatv.pl. Ale ja wracam do naszych warzyw. Seler naciowy kroję w kawałki. Podobnie robię z porem. Kroję go w plasterki i dorzucam razem z selerem do marchewki i cebuli. Smażę przez chwilę, mieszając. I jeszcze trochę mocnych smaków. Do tej zupy świetnie będzie pasował korzeń imbiru. Kroję go na kawałeczki. Oczywiście nie mógłbym zapomnieć o mojej ukochanej chili, bez której nie ruszam się przy tego typu potrawach. Doda nam ostrości i charakteru. Kroję ją w kawałki i dorzucam razem z imbirem do reszty smażących się warzyw. Małże dostały już swoją porcję wina. Przyznam się, że ja też nie próżnowałem, więc czas na warzywa. I one też coś dostaną. Kieliszek wina wlewam do smażących się warzyw. Dodaję też przyprawę, która nieco uszlachetni naszą zupę. Szafran. I jeszcze tylko pomidorki koktajlowe przekrojone na pół. Wszystko razem mieszam, przez chwilę duszę i przekładam do garnka z wywarem po małżach. Tam przyprawiam do smaku solą i pieprzem, a także dolewam około litra bulionu. Ja używam drobiowego, ale może być równie dobrze warzywny. Gotuję wszystko około 20 minut, żeby warzywa nam dokładnie zmiękły i poproszę blender do współpracy. Blenduję na gładką masę. Dodaję jeszcze słodkiej śmietanki 30, która sprawi, że zupa będzie jeszcze bardziej aksamitna i jeszcze bardziej pyszna. Większość małży wyciągam ze skorupek i dodaję do zupy. Część jednak zostawiam w skorupkach, pozostaną elementem dekoracyjnym. Będą ładnie wyglądały w zupie. Wykładam naszą pyszną zupkę na talerz, dekoruję natką pietruszki i polewam sokiem z limonki. Z każdą łyżką tej zupy czujemy coraz bardziej ten intensywny, wspaniały smak. Małże niby takie proste stworzenia, a dają nam tyle radości. Przekonajcie się o tym, koniecznie robiąc to w domu.